O to, aby zachować spokój i prosimy o nieużywanie pirotechniki.
Dzień dobry, drodzy Państwo, jestem rolnikiem z warmińsko-mazurskiego województwa, z Bartoszyc. E, przyjechałam tu dzisiaj z wielką nadzieją. Jestem podbudowana sercem i rośnie, że jest nas tutaj tylu rolników i nie tylko, bo są górnicy, przewoźnicy, myśliwi, leśnicy. Drodzy Państwo, jadąc tutaj, wszyscy, dlatego mówię, są tutaj naprawdę różne grupy społeczne. Jadąc tutaj, e, liczyłam się z tym, że dzisiaj nie ugramy wiele, ale powiem wam szczerze, że ja już wiem. I wy też musicie wiedzieć. Przyjechaliście tutaj walczyć, bo jest nam ciężko, bo nie mamy za co żyć, bo nie mamy za co uprawiać, bo nie mamy dalszych perspektyw na przyszłość. A dziś okaże się, i za chwilę to zobaczycie, że tam ci ludzie, co poszli, to już jest ułożone i od dzisiaj będzie rozwiązanie protestów i jest koniec, bo wam dają kasę, prawda?
Proszę o zachowanie spokoju. Zapraszamy. Bądźmy, drodzy Państwo, pewni, że to są prowokacje. Na czym to polega, drodzy Państwo?
Kochani, uwaga, uwaga! Kochani, tak jak wspomniał organizator, do hymnu baczność!
A więc tak, słuchajcie, mamy panią, która przed chwilą wystąpiła na scenie. Pani została zdjęta z sceny, ponieważ pani powiedziała, pani jest skąd? Pokażę pani.
Jestem rolnikiem z Bartoszyc.
Jest rolniczką z Bartoszyc.
Nie jestem powiązana z nikim, można to łatwo sprawdzić. Nie mam powiązań z żadną partią polityczną, z, z nikim nie jestem powiązana.
Dlaczego wypowiedziała pani to?
Przyjechałam tu walczyć o swoje, ponieważ u nas też organizowałam protest, bo też jestem za tym, że są rzeczy, które trzeba zmienić. Ale niestety tutaj jest taka obłuda, oszustwo, to już było wiadomo od początku, że to jest ułożone. To jest, dzisiaj to będzie zaklepane, dostaniemy dopłatę, żeby nam zapchać usta i, to, i dzisiaj protesty mają zostać wszystkie rozwiązane. To jest koniec, koniec.
Skąd takie informacje?
Nie mogę powiedzieć, skąd mam takie informacje, ale po prostu mam takie informacje i wiem, że tak jest i tak będzie. Rozwiązują protesty, przyklepią nam troszeczkę pieniążków, żebyśmy byli zadowoleni, ale oni to zrobią tak naprawdę, żeby nas skłócić znowu z ludźmi, ze zwykłymi konsumentami, bo dadzą nam te dopłaty, ludzie będą widzieć, no, że już musimy iść w pole. Nie zrozumią tego, że to nie chodzi o te dopłaty, które oni nawet nam będą proponować, tylko musimy iść w pole, ale swoje będą myśleć. Dostali dopłatę, są szczęśliwi, bo trzeba im dawać, bo my nie, musimy, nie umiemy pracować, już mamy dwie lewe ręce. Mówię wam.
Byłem na miejscu, nagrywałem to, bardzo mi się nie...
Dlatego mi zabrali ten mikrofon, dlatego mnie raz zdjęli ze sceny, straszyli mnie policją, że mnie za chwilę policja zabierze. Teraz mnie zdjęli ze sceny, zabrali mikrofon. Dlaczego? Dlaczego bali się mnie tam wpuścić? Bo doskonale wiedzą, że to jest prawda. To jest prawda. A ja się nie boję mówić prawdy, jestem rolnikiem i ja tu przyjechałam Dla siebie walczyć. Dla siebie, dla innych rolników oczywiście też. Dla ludzi, żeby jedli nasze polskie, ale nie walczyć dla nich, żeby mieli ciepłe posadki, żeby przyklepiwali sobie pomiędzy sobą, a oni mówią, że poszli tam dla rolników. Bzdura, kłamstwo, obłuda i oszustwo. Dziękuję.
Tylko tyle, tak? Dziękuję.